Wszystkich bardzo serdecznie w CsGo. Grze, która dzieli, a nie łączy. Witam wszystkich bardzo serdecznie w CsGo. Lecimy naszym maratonikiem. I pierwsza silniczka, i pierwsze emocje. Już polecam zaraz. Czy to będą emocje wkurwienia, czy to będą emocje po prostu zachwytu. Zaraz się o tym dowiemy. Bo właściwie zaraz nam mecz. Na mapce Dust 2. Tryb uproszczony. CS. Czemu nagrywam CS, a przecież go nie mam w playliście ani nic. Więc pomyślałem, że będę robił live przez 2 dni. Sobota i niedziela. Co wy na to? Do drugiego dnia będę już robił maratony, bo chyba już nie dam rady po prostu przeżyć. Więc w następnym miesiącu, w styczniu, którego live wejdzie 3 albo 1 stycznia, zagramy w gry przeglądarkowe. I nie tylko. Może to będzie HOT, może to będzie StarCraft, Heroes of the Storm. Wszystko zależy od was. I się zaczyna. A, dołączam do... Dobra, my jesteśmy jumptem, widzę, i terroryści wchodzą nam na A. I my to przegrywamy na razie, tak? Dobrze. Lubię to. Dobra. Wchodzimy jumptem. Dobra. Bomba zaplantowana. Idzie, idzie pan. No, ależ pięknie głową. To było dobre, nie załamuj się. Przeżyłem. To nie załamuj się tak. O. Podniósł MP4 1S i chcę być fajnym. Kurde, odbicie tu idzie. No, żeś zjebał. Dawaj, masz famasa. Masz dużo. Głowę możesz. Dobra. Wszyscy zginęli. Okej.
Hello, my friend.
Hello. Ta gueule.
What's up, my friends?
Gówno, my friends. Rozumiecie? Gówno, my friends. Jedziemy to.
Guys.
Lecimy.
Hello.
How are you, my friend?
Zamknij się. Co za
Fine, thank you.
pelarstwo. Ale weszła głowa.
Guys,
Ta gueule.
what you think pony about?
Jezu, zamknijcie się! Ja tu nagrywam, tak?
How we gonna update my I think.
Kurwy. GG WP, WP wypierdzielaj, no. Tak? Grzecznie proszę.
Głupi Shepard. Ty głupku, jebany ty.
One man.
Zabijcie Sheparda. Panie, on miał fart, rozumiecie, on miał haksy, on miał iBotu albo trigger bota. No ja na mnie i busz, akurat tą jedną pestką mnie zaszczelił. Pięknie. GG WP Lord, dawaj, GG WP Lord, masz 10 HP, możesz tyle zdziałać do GG WP Lord, no.
Don't kill me, please, guys.
Idiotstwo.
Don't kill me, guys, please.
Nie psaj. Przez z. Standardowy bizon wstydu. Lecimy!
My little pony, my little pony, oh, my little
Te, jak mi tego kurna brakowało.
Ta gueule.
pony.
On ma trigger bota albo aimbota. Jestem tego pewien. W to nie wierzę. Ja w to nie wierzę. Ten gościu ma trigger bota. Albo aimbota. Jednym strzałem z kałaka, kurwa, mnie zabija. Jak to jest możliwe, no? Dwa razy! Przypadki nie chodzą po ludziach. Tylko po botach. Co? <laughs> No kurwa, no. No patrzcie, patrzcie, no to on na pewno ma haksy. Patrzcie, patrzcie go. Widzieliście to?
Shy, don't die, please.
Wy to widzieliście? Patrz, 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 patrzcie, no patrzcie. No widzieliście to, jak on zginął? Widzieliście, to było nienaturalne.
Shy, you are dno.
On fait exprès.
Na pewno było nienaturalne, jestem tego pewien.
On fait exprès de mourir.
No.
Shy, you are dno.
Dobra, idzie Famas, idzie Famas.
Согласен.
Oglądamy pana Famasa.
C'est
You know?
Co pan Famas zrobi?
quoi de noir?
Co pan Famas zaimprezuje?
Dno, it's a very good player.
Stanął. AWP! Halo! Czemu go nie zabijesz? No, ta AWP go zabiła.
Say your friend I know.
Gdzie jest jeszcze nasz jeden? Nasz jeden jeszcze gościu idzie na galę, idzie na plecy, czy to będzie jeśli tego pana On może to zrobić, on może to zrobić, my to wiemy, my to możemy.
You say your friend no, it's very good player. It's Russian like this.
No i czy to będzie Ezik? Jest jeden zgon po obu stronach.
Repeat please. Repeat, I know.
Repeat I, tak. Dobra.
Repeat, please.
Raport może, co od razu, nie?
Fuck you.
Come on.
And word я сосу хуй. It's nice player. Good. Russian butcher.
MDR.
Там лысый из Brazzers, мне страшно.
No i
Не надо меня трогать, ладно, лысый.
W dwóch trafieniach.
Он не против.
W dwóch.
My brother.
Shepard! No zobaczcie, strzela przez drzwi, strzela przez wszystko, no kurwa. Tylko się nie da grać. Żądam uczciwej gry.
Ой, лысый из Brazzers, это больно.
Patrzcie, AWP wcelowana. No i dał info. Jestem tylko pewien, że Shepard dał info.
Убивает.
Ja to wiem. Shepard to za menda chińska po prostu z Rosji. Trzeba go skrócić i tyle, no.
Не, я туда не пойду.
Kurwa. Dobra, ale to już chyba będzie koniec naszego odcinka. Jaki szybki, kurna. Odcineczek. No tu mamy AWP jakąś. Nic nie wygramy po prostu. Przez Sheparda, bo on cheatuje, jestem tego pewien. Ja mówię wam to. Shepard to po prostu cheatuje.
Боже, это такой easy был.
No ja to mówię wam, Shepard cheatuje z tym WO Pro.
Ну вообще, что это?
No jestem tego pewien. Kurwa, ileż można,
Ну
Это такой чувак?
nie?
что это такое? Ну вообще мой калаш был, а сейчас, может быть, я буду
Nawet nie będę brała w nie, pierwszy normalnie od heada.
А.
лучше играть.
Наверное.
A już nawet tam nie idę.
Ну, короче, все очень плохо.
Go B, go B, go B, go B, go B.
Просто на Big Star такие овощи, просто ты не представляешь.
No i czemu Shepard?
Лучше просто с ним играть, я тебе отвечаю.
Super. Świetnie. Dużo gram.
Не, ну вот ты видишь, вот с какими нубами приходится иметь дело?
A, nawet mnie nie stać na to.
Что это вообще?
Да, вижу.
Ну давай,
Yeah, you
Я
почему бы и нет?
F1.
всегда перемешиваю команды. Go, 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 go. Go.
Go, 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 guys.
I won.
F1, come on.
Come on, guys. It's not fun.
This is not a game, this is no fuck.
Why you press?
Ага.
Puts me рандомный head down, nice.
Świetnie.
Nice random headshot deagle. Man, дед пани.
Kto mnie zabija zawsze? Shepard, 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 kurwa! Potem się nazywa Shepard, kurwa! Jak naprawdę nazwę. Shepard, kurwa!
From Russia. <laughs>
Лукас, Лукас.
Shepard, kurwa!
I fuck you, king. Obama king.
You very beautiful
You, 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 you. Ty mi obciągaj, on obciąga i TDP. Dobra, wypier.
Hey man, you from
AWP, AWP, patrzcie, jaka AWP celuje, ona ma haksy na pewno.
Man, what from you?
Kurwa, zjebany mecz.
Ты смотри, что творишь.
Faktory, fuck. T. Ory.
Тоби,
Zrobią to! Robią to!
Turkish?
Ja to wiem. Faktory robisz to. Gdzie jest faktory?
are you from Russia? From Russia.
Faktory robisz to! To jeszcze, gdzie on jest?
Yeah, from
Fucking big beer.
A, tu jest.
Russia.
To wygra!
Big and creepy beer.
Руси.
Dobry!
Россия.
Pięknie! 60% zabił faktory.
Russia.
Good jobs, good jobs, good jobs.
Россия. Россия, Россия.
Руси, пуси.
W końcu możemy kupić coś porządnego, nie?
А, блин, короче, сейчас выпил пол-литра чая, ссать хочу.
Russia.
А играть тоже хочется.
Сосать хочешь?
Ссать.
А. Послышалось чуть-чуть.
Dobra.
Nice хае. Go plant, хуесос. Это, короче, it's me.
Poczynę dalej jest good. Nie, WP jest zaraz mi ściągnie.
Боже, why, noob.
Na. Nice. Nice place.
Wow! Tu był jeszcze jeden. Nie zauważyłem. Dobra, Lukas.
Что?
Rozbrój to! Rozbrój to! Rozbrój to! Rozbrój to! Pięknie. Nie! Przegraliśmy!
Еще б чуть-чуть, и все было хорошо.
Fuck. Dobrze, na razie do zobaczenia. Cześć, do usłyszenia do kolejnego odcinków. Papa, to był raz, dwa, uproszczony tryb. CsGo, papa.
Нас.